Przejdź do wtyczki Woocommerce, następnie Zamówienia. Poniżej znajdziesz wszystkie zamówienia, jakie zostały zrealizowane w Twoim sklepie. Jak widzisz, znajduje się tutaj kolumna ze statusem. W każdej chwili przy danym zamówieniu możesz zmienić status, klikając w checkbox, a z listy u góry wybierając odpowiedni status. Gdy wybierzesz dany status, kliknij Zastosuj. Pamiętaj tylko, że po ustawieniu statusu na zrealizowany, klient otrzyma dostęp do Twojego produktu. W tym przypadku chodzi o produkt online. Dlatego jeżeli zmieniasz ręcznie statusy, upewnij się, że wcześniej klient faktycznie zrealizował płatność. Po zrealizowanym zamówieniu klient otrzyma na maila podsumowanie zamówienia.